Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na test absolutnie gorącej i takiej trochę może niespodziewanej nowej palety od Mexmo. Jest to paleta Magic Forest, paleta, której okładka wygląda po prostu tak przepięknie jak książka, jak bajka. Naprawdę cudownie to wygląda. Okładka jest przepiękna, bardzo, bardzo mi się podoba. No i oczywiście ta okładka nieco zwiastuje to, co znajduje się w tej palecie. No i w palecie znajdziemy 12 cieni, jak to zwykle w tych paletach od Mexmo bywa. Fajny podział, tutaj Mexmo zawsze trafia w moje gusta. Jest tutaj 8 matów i 4 błyski. Zdecydowanie taki podział w paletach lubię, gdzie mamy jednak przewagę matów nad błyskami. Ja oczywiście, jak widzicie na załączonym obrazku, zrobiłam już makijaż. Będzie tylko jeden makijaż, ponieważ chciałam dla Was nagrać taki szybki test, bo ta paleta dzisiaj do mnie przyszła. No i też nie ukrywam, że przed świętami mam do nagrania jeszcze kilka odcinków, więc na pewno jeszcze ta paleta gdzieś tam na kanale się u mnie przewinie, na pewno na Instagramie, także na razie dzisiaj mam dla Was jeden makijaż i po prostu przetestujemy sobie jak największą ilość cieni z tej palety. Samo to, jak ja otworzyłam przesyłkę, to ta paleta bardzo mi się spodobała, więc nie mogłam się doczekać, kiedy ją przetestuję, dlatego zrobiłam to niemal natychmiast, mimo tego, że wczoraj byłam na laminacji rzęs i coś tutaj mnie podrażniło, trochę mam uczulenie, mam nadzieję, że moje delikatnie spuchnięte oczy nie będą Wam przeszkadzać w tym odcinku. Oprócz palety mamy jeszcze róż, jest to nowość, róż o nazwie Brazilian Soul i oczywiście przetestujemy sobie również ten róż, pokażę Wam swatch, pokażę Wam go na twarzy i zaczniemy sobie właściwie test od tego różu. Także jeśli interesuje Was test tych dwóch produktów nowych od Mexmo, zwłaszcza pewnie palety, to serdecznie zapraszam Was do oglądania tego odcinka dalej. Cenę tej palety w sumie nawet powiem Wam, że nie sprawdziłam, bo gdy nagrywam ten test, to jeszcze nie ma jej na stronie w sprzedaży. Przesyłka do mnie przyszła rano i dopiero właśnie Andzia napisała, że za 2 godziny będzie na stronie paleta, także ja nawet nie wiem, jaka jest cena w momencie nagrywania tej palety, ale pewnie jest jak zwykle korzystna, jeśli chodzi o Mexmo. Mam nadzieję, że tematyka tego odcinka zainteresuje Was na tyle, że zostaniecie oczywiście ze mną dalej. Nie zapomnijcie o kciukach, o komentarzach, bardzo doceniam Waszą aktywność pod odcinkami, uwielbiam czytać Wasze komentarze, więc nie zapomnijcie o tym i w tym odcinku. I oczywiście zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału, a teraz już nie przedłużam, zapraszam Was bliżej i przechodzimy do testu nowości od Mexmo. Na twarz mam już podkład, więc zaczniemy sobie od różu, który też jest właśnie nowością. Jest to róż Brazilian Soul. Róż jest satynowy, róż ma przepiękny kolor, bardzo, bardzo mi się podoba. To jest taki zgaszony, brzoskwiniowy odcień. Niesamowicie ciekawi mnie to, jak będzie wyglądał na buzi, ponieważ ma być satynowy. Na twarzy mam podkład, korektor, bronzer w kremie i bronzer w kamieniu, więc wezmę sobie jakiś czysty pędzel i sprawdzimy, jak będzie wyglądał na twarzy ten róż. Może jeszcze zrobię Wam swatch, tak żeby zobaczyć jego intensywność. Z tego co widzę, róż jest dosyć mocno sprasowany i jest bardzo, bardzo delikatny, ale zobaczymy, jak będzie z pigmentem na twarzy.
No zdecydowanie róż jest widoczny. Myślałam, że nic nie będzie widać, więc troszeczkę go sobie muszę rozblendować. Także na pewno jego intensywność tutaj daje się budować. Nie ma tutaj jakiegoś takiego mocno satynowego wykończenia, raczej myślę, że róż daje taki efekt wygładzonego policzka. Ma bardzo ładny odcień, bardzo mi się podoba. Nie jest to taka, wiecie, bardzo mocna brzoskwinia, intensywna, aż pomarańczowa, tylko ten róż jest raczej taki zgaszony i myślę, że tutaj troszeczkę zgubny może być właśnie pigment przy robieniu swatcha, bo ten róż u mnie był prawie niewidoczny, natomiast na twarzy tutaj on się zdecydowanie pokazał. Także na pierwsze użycie róż bardzo mi się podoba. Ogólnie ja róże od Mexmo bardzo, bardzo lubię. Też miałam taką swoją ulubioną paletkę Facetune różową, zużyłam ją prawie w całości, gdzieś tam teraz w salonie leży. Także ja produkty Mexmo do twarzy lubię i ten róż też całkiem fajnie wygląda. Może bardziej przypadł mi do gustu na przykład róż Crush, który jest rozświetlający, ma drobinkę błyszczącą i bardziej chętnie sięgam po prostu po takie róże. Natomiast ten też bardzo fajnie wygląda na policzku, daje efekt takiego wygładzenia. Dołożyłam sobie odrobinę rozświetlacza tutaj z palety Hourglass, żeby już mi się na policzku coś zabłyszczało i wydaje mi się, że całość wygląda super. Jeśli chodzi o bronzer, to też bronzer nałożyłam z tej palety. Przechodzimy teraz do makijażu oczu i tutaj oczywiście przepiękna nowość od Mexmo. Nie ukrywam, że paleta skradła moje serce. Ja uwielbiam taką kolorystykę. Ten kolor po prostu jest sztosowy. Myślę, że w dzisiejszym odcinku raczej go nie użyję, ponieważ mam trochę inny plan patrząc na tę paletę. Natomiast myślę, że taki tutorial na Instagramie z kreską tym kolorem się pojawi, ponieważ jest bardzo mocno napigmentowany. I tutaj jak robiłam swatche, zauważyłam różnicę pomiędzy poprzednimi paletami od Mexmo. Wydaje mi się, że ta jest dużo mocniej sprasowana niż poprzednie, ponieważ nawet przy takim ciemnym odcieniu, który teraz tutaj swatchuję pędzlem, nakładam na pędzel, ja nie widzę jakiegoś dużego osypu. Niektóre nawet w dotyku chyba to był właśnie, tak, na przykład ten Berries, jest taki dosyć szorstki pod palcem, jak mam być szczera, ale jego pigment jest dosłownie sztosowy. Ja jeszcze mam go na środkowym palcu, bo nim robiłam swatcha. W tej palecie są kolory, które zdecydowanie mi się bardzo, bardzo podobają. Ta zieleń jest sztosowa i na pewno jej w dzisiejszym makijażu użyję. Cień taki basicowy mushroom. Najmniej podoba mi się w sumie ten cień w takim dosyć ciepłym, pomarańczowym odcieniu, taka zgaszona pomarańcza, także to jest zdecydowanie taki cień, który chyba najmniej mi się podoba z całej palety. Natomiast ogólnie kompozycja kolorystyczna jest jak najbardziej tutaj w moim guście. No jestem ciekawa, co wyjdzie mi za makijaż. Chciałabym jak najwięcej cieni z tej palety użyć. Będzie jeden makijaż, ponieważ Wczoraj byłam na laminacji rzęs i mam lekko podrażnione oko, delikatnie dostałam jakiejś alergii, także cudem siadam do nagrania tego odcinka, także nie chciałam tutaj też za dużo makijaży robić, żeby nie podrażniać powieki, ale nie mogę się doczekać, bo ta paleta dzisiaj do mnie przyszła, więc postanowiłam od razu nagrać dla Was test. I zaczniemy sobie w sumie od nałożenia korektora, który sprawdza mi się do wszystkich makijaży świetnie. Jest to korektor, który na pewno świetnie znacie, Multitasker. Wiem, że wiele z Was kupuje go z mojego polecenia, także ja nałożę na powiekę odcień 040. Długo myślałam, w jakiej kolejności zacząć robić makijaż. Nie ukrywam, że bardzo chciałabym zrobić smoky eye tą zielenią, bo jest po prostu przepiękna, więc na pewno kiedyś takie smoky eye zrobię. Natomiast wydaje mi się, że najlepiej będzie, jak tych cieni po prostu użyję na dolną powiekę, a górną powiekę zrobię sobie w tych odcieniach, bo myślę, że można fajnie połączyć te dwa rzędy. Także zacznę sobie od cienia Wood, który wydaje mi się, że będzie idealny do przyciemnienia zewnętrznego kącika. I nakładam cień Wood w zewnętrznym kąciku. To jest takie zgaszone bordo właśnie, śliwka. Tutaj teraz widzę na oczach, bardziej wychodzi z tego odcienia. Przepiękny odcień, absolutnie sztosowo napigmentowany. No cienie się odrobinkę sypią. Staram się tutaj nakładać bardziej właśnie tak wklepując ten cień w powiekę, żeby za dużo tutaj nie machać. Teraz sięgnę sobie po cień Mulberry i spróbuję delikatnie rozetrzeć granice tego cienia. Myślę, że jeszcze pomiędzy spokojnie mogę dołożyć sobie tego cienia Berries. Połączyć te dwa cienie. Cienie się fantastycznie łączą. I rozciągam sobie do boku makijaż. No musicie przyznać, że jak na fiolety przepięknie się rozciera, nie widzę absolutnie żadnych plam, żadnych dziur. No i błysk mi się tutaj niestety pojawił. Musiał na którymś pędzlu być jakiś błyszczący cień, ale szczerze mówiąc nie widzę tutaj żadnego błysku na ani jednym pędzlu, więc nie mam zielonego pojęcia, skąd mi się znalazł ten błysk na zewnętrznym kąciku. Spróbuję jeszcze dołożyć sobie odrobinę cienia Wood, żeby zobaczyć, czy on w ogóle się fajnie dokłada, czy będą mi się robiły jakieś plamy, dziury, ale widzę, że bardzo fajnie dokłada się tutaj intensywność, nie widzę żadnego problemu, żeby coś było jaśniej nagle. Fiolety to nie są łatwe kolory i tutaj zdecydowanie poziom tych fioletów jest zadowalający, bardzo, bardzo zadowalający. I teraz myślę, że możemy sobie przejść fajnie cieniem Mushrooms, tak żeby górę jeszcze ładnie rozblendować. Ten cień ekstra do roztarcia na pewno, tutaj góry.
Ogólnie to jest taki cień, odcień cienia, który ja bardzo lubię. Bardzo taki neutralny, bazowy, nawet do codziennego makijażu i pięknie, jak widzicie, mi wysmuża tutaj ten zewnętrzny kącik. No i nie pozostaje mi nic innego, jak na środek powieki nałożyć cień Unicorn. Trochę powiem Wam, że tutaj ta wypraska jest dosyć mocno wysunięta, nie wiem, czy to będzie widać, pewnie nie, ale to jest jedyna wypraska w tej palecie, która jest dosyć mocno wysunięta ponad poziom palety. I też może to być trochę przeszkadzające podczas czyszczenia palety. Myślałam, że będzie bardziej różowy, ale jak widzicie po roztarciu na oku, tutaj wpasowuje się fajnie w kolorystykę właśnie makijażu. Wygląda bardzo, bardzo ładnie. I palcem tak sobie rozprowadzę delikatnie, wchodząc na maty. Myślę, że tą górę jeszcze rozblenduję sobie cieniem Mushrooms, tak żeby to ładnie połączyć do wewnętrznego kącika. Teraz wezmę eyeliner i to jest eyeliner od Hindasha i stwierdziłam, że zrobię sobie kreskę. O ile jeszcze działa, bo już go dawno używałam, nadal działa. I w wewnętrznym kąciku nałożę sobie cień Magic Dust, czyli ten najjaśniejszy, jasny cień z palety, czyli taki glamowy, klasyczny, powiedzmy, makijaż zrobiłam. Górna powieka jest skończona. Ja trochę widzę, że mam spuchnięte oczy, więc mam nadzieję, że nie przeszkodzi Wam to w odbiorze tego makijażu. Wytuszowałam tylko rzęsy, żeby już nie podrażniać tutaj powieki. Nie będę doklejać żadnych sztucznych rzęs. I teraz przechodzę sobie do dolnej powieki. Tutaj koniecznie Dark Moss. Przepiękny odcień zieleni, naprawdę jest cudowny, jestem zakochana w nim. Takiego chyba jeszcze w swojej kolekcji nie posiadam. Bardzo mocno też napigmentowany. Naprawdę pigmentacja tego odcienia jest sztosowa. Teraz wezmę ten cień, Moth, i odrobinę wyblenduję sobie dolną granicę. I teraz czas na tę przepiękną zieleń. I to do wewnętrznego kącika. I w samym wewnętrznym kąciku nakładam cień Fairy Tale. Troszkę nawiązując właśnie do tego chociażby cienia Moth. I tak mnie korci, żeby przykleić odrobinę kryształków. Myślę, że to może fajnie wyglądać.
To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że ten test i ten makijaż przypadł Wam do gustu. Pokrótce powiem Wam oczywiście, co myślę o tych kosmetykach. Zaczniemy sobie od różu. Uważam, że róż ma przepiękny, zgaszony, neutralny odcień brzoskwini, który będzie pasował naprawdę większości osób. To jest róż, którego myślę, że nie można się bać i nawet osoby, które nie lubią tego typu produktów, nie lubią różu, to myślę, że z takim kosmetykiem możecie się polubić. Jest niepozorny, bo gdy zrobiłam swatch, to prawie go nie było widać, natomiast gdy zaczęłam go nakładać na twarz, to zdecydowanie pigment się pokazał. Super jest to, że róż daje takie fajne, wygładzone wykończenie na twarzy, także bardzo mi się podoba i na pewno z chęcią będę z tego różu korzystać. Serdecznie Wam ten róż polecam. Myślę, że nawet jako prezent pod choinkę też może się świetnie sprawdzić. I przechodzimy teraz do palety i jeśli chodzi o paletę, to myślę, że ja już tutaj dużo nie muszę mówić. Myślę, że widziałyście podczas makijażu, że absolutnie pigmentacja jest sztosowa. Właściwie popracowałam w tym makijażu z tymi pierwszymi trzema rzędami, no i świetnie mi się pracowało z tymi cieniami, naprawdę nie zauważyłam tutaj żadnego problemu. Pigmentacja jest super, jest delikatny osyp, ale tutaj też jakby na to przymykam oko, bo jest duży pigment, absolutnie jest sztosowy i nawet ciężko po prostu domyć to z paluszków. Jeśli chodzi o błyski, są całkiem spoko, myślę takie do wykorzystania gdzieś tam w takich codziennych makijażach. Kolorystyka tych błysków jest bardzo przyjemna, ten tutaj u góry nawet myślę, że fajnie może sprawdzić się jako rozświetlacz. Zdecydowanie mój faworyt, taki neutralny w tej palecie, uwielbiam takie odcienie, Mushrooms, przepiękny odcień. Także tutaj super mi się pracowało z tymi cieniami, absolutnie nie zauważyłam żadnych problemów, nic się nie wytracało, fiolety wyglądają naprawdę fantastycznie. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona z pracy z tymi cieniami. Jedyny minus, jaki widzę, no to oczywiście to jeśli komuś nie będzie pasowało, to delikatny osyp. Nawet przy ściągnięciu nadmiaru z pędzla, odciśnięciu tego cienia i tak ten osyp troszeczkę się pojawia. No i też dwa błyski są tutaj dosyć mocno wysunięte, więc trochę może być problem z czyszczeniem tej palety. Ten różowy, ja wiem, że tego nie będzie widać, ale jest tutaj no, ponad tą paletą wystaje, także jest dosyć mocno wysunięty do przodu, także tutaj takie małe kosmetyczne jakieś niedociągnięcie. Natomiast z chęcią też przetestuję te trzy cienie. No i ogólnie oceniam tą paletkę bardzo, bardzo pozytywnie. Oprócz tego jest oczywiście przepiękna, także jeśli chcecie nawet jakiejś maniarce kolorów, takiej kolorystyki sprawić właśnie ładną, kolorową paletę, to serdecznie Wam tę paletę polecam. Jest naprawdę przepiękna. Ja jestem w nim zakochana. To są totalnie moje kolory, więc z chęcią naprawdę wykorzystam większość tych cieni do robienia chociażby kresek, ponieważ te wszystkie cztery odcienie super się sprawdzą do zrobienia kreski. Także cóż mogę Wam powiedzieć? Serdecznie Wam polecam tę paletę. No i dajcie znać koniecznie, jak Wam się podoba. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!